Siemaneczko, z tej strony Black, witam was w moim kolejnym pack openingu z Totsów. Znowu jest to Bundesliga. Jak wiecie, są jeszcze paczki po sto ka. Dosłownie są po raz drugi. Na początek, zanim otworzę paczkę, chciałbym wam podziękować za łapki w górę przed, pod ostatnim pack openingiem z Totsów, też z Bundesligi. Było aż czternaście łapek w górę i tylko jedna na nie. Na razie to jest rekord mo-, pod moimi filmikami. Jestem naprawdę bardzo szczęśliwy, że udało wam się osiągnąć taki wynik. No ale przejdźmy już do paczki, żeby nie przedłużać. Paczki za sto ka. Paczka za sto ka, Team of the Season. Dobrze wiecie, poprzednim razem trafiłem Lewandowskiego. Zobaczymy, co będzie dzisiaj. Paczka już leci. Zostało już tylko czterdzieści trzy minuty do końca trwania tej paczki. No ale cóż, lecimy. A w środku Mario Gomez, Fernando Torres po raz kolejny, Begović, też wczoraj go trafiłem, Pablo Hernandez, Dzsudzsák, Feghouli, Paulinho, Nikolaou, Smalling, Defoe, Rami, Zanetti, Rosicki, Crouch, Andres Fernando, M'Vila, Ralf, Duricic, Jadson oraz Atsu. Bardzo słaba paczka. Bardzo, bardzo słaba paczka. Jestem naprawdę żenowany tym, co dzisiaj trafiłem. No ale cóż. Chyba na tyle. Żegnam się z wami. Widzimy się w kolejnym odcinku, a ja zachęcam was jeszcze do subskrypcji mojego kanału, obejrzenia mojego fanpage'a na Facebooku, link w opisie. No i do oglądania kolejnych filmików. Cześć!